Jesteśmy właśnie na zajęciach siłowni, gdzie pracujemy nad własną tężyzną fizyczną, a niektórzy koledzy na przykład sprawdzają, ile waży słoń. E, całkiem niezła waga.
Do klubu to wyślij.
Do klubu wysyłamy, tak.
Do Bełchatowa.
Odnaleźli, odnaleźli polskiego przestępcę <laughs> poszukiwanego listem gończym. <laughs> Rzeźniku! Nie.
Non dice niente.
Ja liczę tempo. <laughs> A. <laughs> Bartek też pracuje nad tężyzną. Ej, Bartek, weź więcej.
Nie ma być efektowne, ma być efektywne.
Tu jest nasz Z B dziewięć. Proszę, ta sylwetka. Ziomek, a ty jakie ćwiczenie wykonujesz?
Zacytuję jednego starszego kolegę. A co to jest bodybuilding?
Tak jest. Bandyta, który zajął się masażem. <laughs> Michał, przedstaw nam swoje koleżanki. Koleżanki przyszły do Michała. O. Wszystkie się nazywają Ciacho. Rycek, to też twoje koleżanki?
Tak. Pełno.
Tomek tu. Michał, kto się wychował na tym uniwersytecie?
Yy, Tsubasa i Wakabayashi.
I podobno jeszcze Yao Ming.
I Yamo, Yao Ming.
Yao Ming. A jest doktor Sowa? A, foto. A.
Foto!
Foto!
Yamamoto.
A Yamamoto. Michał ma motor.
Foto, no Yamamoto. Yamamura?
Foto!
Yamamoto?
バレーバレ
Widać, że technologia tutaj w Japonii jest.
はい、チーズ。
Hi, hello.
え、バレーの選手？バリボー？
Hannibal?
バリボー？
Misiek! Ha Hannibal! Hannibal krewetki zjada. Ja mówiłem, że trudno się ukryć w tłumie i robią chłopaki wielkie zamieszanie.
Zachowaj się jak mężczyzna w końcu i powiedz, czy chcesz te białko, czy nie chcesz tego białka. Bo ja raz jak nie ma, to marudzisz, że nie ma. Jak jest, to mówisz, że nie chcesz.
Ale ja mam swoje białko.
To nie gadaj, że chcesz.
Jednak resocjalizacja działa. <laughs>
Arigato.
Człowiek, który poszukiwany w pięciu stanach.
Ty, ale angielskiego to niestety nie uczą na tym uniwersytecie, co?
No raczej nie.
Dogadać się nie idzie.
Ziomal, słyszałeś, kto się wychował na tym... Yy... Kto się wychował na tej uczelni? Arigato. Ja mam Tsubasa.
Dobra, do wozu.
Bas.
Piąty dzień kryzysowy. Odczuwamy już skutki zmiany aklimatyzacji, zresztą pogoda nam nie pomaga. W tym momencie idziemy na trening i będziemy ćwiczyć elementy przyjęcia i zagrywki na nowej sali. Dla niektórych nowej, dla niektórych starej, bo gdyż rozgrywaliśmy na tym obiekcie Puchar Mistrzów w dwa tysiące dziewiątym roku, także na pewno będziemy mieli okazję zapoznać się z obiektem na, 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 na kilka godzin przed meczem, gdyż jutro już zaczynamy batalię z Kubanolami. Półgodzinny trening rozgrzewki będzie na, na, na
Pół godziny tu i przechodzimy później na główną, bo jest godzina tylko. Można jechać z nim.
koledzy z Argentyny.
Jacy koledzy, jacy koledzy, hamuj, ty.
Hamuj piętą.
Hamuj, hamuj.
Tak wygląda sala, sala rozgrzewkowo-treningowa podzielona.
Publiczny numer jeden.
No. Może dzisiaj nie będę robił wywiadów, gdyż może być ciężko. Widać po każdym, iż nie jest w sosie. Masażysta jedynie w, w sosie. Bartek też nie w sosie.
Nie robić, nie?
Jak w piątym dniu się czujesz, ziomek?
Super.
O, jeden, co powiedział super, a tu kolega.
A jak wyglądam?
<laughs> Wygląda jak zwykle przystojny.
Tak się czuję, kurwa.
Tam nie będę szedł, bo tam jest za Paweł Zagumny, który może mnie zbesztać. Czekaj, bo mi spadło.
Igła, jak ty się czujesz, powiedz?
Jak król Maciuś pierwszy.
Widać.
Elegancko. Może jeszcze tak, o, dziobak.
Wyciąć to.
Paweł, mogę cię nagrać? <laughs> Oki. Bartek, nie przejmuj się, to przynajmniej pójdziesz na koncert, może z Peją będziesz, wiesz, jechał razem.
Tak, koniec rozbrajania.
Ciemna noc!
Ale nie szukaj na siłę, bo to nie, nie działa. Nie śmieszne. No nie śmieszne.
Po przygotowaniu...
Żygadło nas nie rozpieszcza, czasem przyspiesza. Czasem śpiewaj w telewizji, że kurek to drewniak, nie umie odbijać dołem.
Idziemy teraz na salę główną, tu jest wejście przez tunel.
Ach, igłą szyte będzie grubo, oj grubo.
Znaczy posyskła na białego.
Jesteśmy w kiblu z Miśkiem na chwilę przed rozpoczęciem spotkania z Kubą.
Zakładam soczewki, bo nie będę nic widział.
Z
Ja już założyłem. I, i nadal nic nie widzę.
Dalej. Przygotowania?
Ty, Krzysiu!
Jeszcze nikogo nie widać.
Krzysiu, ja wiem, że ty pracujesz.
E?
Krzysiu, ja wiem, że ty na Oscara pracujesz. Ale ty się może skoncentruj nie na kamerowaniu, a na tym, jak tam przyjąć Leona Hernandeza.
Leona, twojego tatę? <laughs> Maskotka M V P naszego kolegi.
Sobota wieczór,
D J Guma!
Twe spojrzenie, wiesz już dobrze o tym, że
<laughs> D J Guma zapodał kawałek po wygranym meczu z Kubą. Tak zaczyna się oto pierwszy dzień turnieju. Miejmy nadzieję, że będzie tak do końca. Witamy trenera. D J Guma!
Dobrze wiem jak to było i pierdolę teraz chwilę stylu. Hej koleżko, lepiej mówisz jak ci ciężko. Przeżyłeś ten jeden stres, to całe piekło. Weź wypierdalaj z tego na zawsze związany. Sam do ciebie wodzę prawdą, że się z niej wyrwałem. Ale najważniejsze to, ty nie zapomniałem. Ale najważniejsze to, że swej skóry nie sprzedałem. Ale najważniejsze to, tożsamość zachowałem. Ale najważniejsze to,
Goodbye.
Na wszystko jest czas, na deszcz i na słońce.
A potem
Goodbye.
Coś zmienia się w nas, więc chodź.
Tym razem D J Winiar.
Zrób tam na maksa głośno.
Żyj. No i tak sobie żyjemy, nie? A co?
Nie mam mnie, jeśli chcesz, to płacz, nie mogę nic ci więcej dać.